To są wiadomości Szczecin, co dzisiaj w programie: loty do Oslo, zapisy na półkolonie, ogrody przy szkołach. Legendarny Słowianin w przebudowie. Byliśmy na placu budowy i mamy dla Was świeże ujęcia, na przykład z zawieszania wiechy symbolicznie podkreślającej zakończenie prac konstrukcyjnych.
Dzisiaj rzeczywiście zaczyna to wyglądać już zupełnie, zupełnie inaczej. Ta sala, można powiedzieć kultowa w jakimś sensie dla, dla Szczecina, no, zyskuje nowy wymiar. Myślę, że będzie funkcjonalna, będzie świetne miejsce do organizowania różnego rodzaju wydarzeń i dla tych młodszych, i dla starszych. Myślę, że każdy w Słowianinie znajdzie coś dla siebie.
A co się zmieni w Słowianinie po zakończeniu przebudowy? Będzie większy, z nowym dachem. Układ pomieszczeń będzie zmieniony, a główna sala pomieści o ponad dwieście osób więcej. Będzie też klimatyzacja i wentylacja, dlatego komfort podczas wydarzeń znacznie się podniesie. Finał inwestycji najprawdopodobniej jeszcze w tym roku. Teraz inwestycja o innym charakterze. Mam ważne wieści o torowej rewolucji, czyli modernizacji torowisk i ulic w wielu miejscach Szczecina. Od dziesiątego czerwca obowiązują zmiany w ruchu na Pomorzanach. Na ulicy Chmielewskiego od skrzyżowania z Tamą Pomorzańską ruch odbywa się tylko jednym pasem. Obowiązuje też zakaz postoju na przebudowywanym fragmencie. Z kolei od soboty zmiany w Alei Wyzwolenia. Ze względu na prace sanitarne wyłączony jest środkowy pas jezdni. Zaglądajcie na stronę Wiadomości Szczecin kropka e u po zawsze świeże informacje o torowej rewolucji. Tramwaj zmieniamy na samolot, a remontowane torowiska na port Szczecin-Goleniów, żeby przekazać informacje o powrocie po ponad dwóch latach połączenia z lotniskiem Oslo-Gardermoen. Rozkład zobaczycie na stronie lotniska. W tym samym miejscu są opisane także inne kierunki, do których możemy się dostać z Goleniowa. To między innymi Warszawa, Kraków, Liverpool i Londyn. A teraz samochody, te parkujące w szczecińskiej strefie płatnego parkowania, będą już niedługo dokładniej sprawdzane. Na nasze ulice wyjedzie auto z kamerami, które zeskanuje tablice rejestracyjne. Dane trafią do bazy, z której wynika, czy na samochód jest wykupiony abonament lub opłata. Podobne systemy funkcjonują w innych miastach, a u nas na razie trwa przetarg na e-system. Będziemy informować, kiedy samochód z kamerami wyjedzie na ulicę. Ogłaszamy zielony konkurs dla szkół Mały Ogród, Wielka Korzyść może zmienić oblicze terenów wokół szczecińskich podstawówek. Uczniowie pod okiem nauczycieli muszą przygotować koncepcję szkolnego ogrodu, koniecznie uwzględniając nowe drzewa i krzewy. Można też zaplanować stoliki, tablice edukacyjne i ławki. Nagrodą w konkursie jest realizacja projektu przy szkole, a termin przesyłania prac konkursowych to trzydziestego września. Do dzieła i powodzenia!
I jeszcze jeden news dla uczniów podstawówek. Ruszają zapisy na półkolonie w Pałacu Młodzieży. W tym roku organizatorzy stawiają na ekologię, prezentowanie różnorodnych kultur oraz aktywny wypoczynek. W planie zajęcia w pałacowych pracowniach taneczne, plastyczne i fotograficzne oraz warsztaty leśne, kulinarne czy sportowe. Zapisy online startują czternastego czerwca na stronie Pałacu Młodzieży, a same półkolonie zaczną się dwudziestego siódmego czerwca. Koszt turnusu to czterysta złotych, a w cenie jest śniadanie i obiad. Więcej informacji w kanałach w social mediach i na naszej stronie internetowej.